I got really fucking drunk last night. Smoked a bunch of dope till 5 in the morning.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Ended up passing out the sewer pipe.
Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze.
Got a cramp back here. My back's all sore.
Teraz mnie krzyż napierdala.
Anyway, I slept there, had a pretty good sleep, but I still had to get up early this morning because I got responsibles now.
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki.
I'm growed up, I got kids.
Mam dziecko.
A lot of people say you can't smoke dope when you're drunk and you have kids.
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda.
That's not true. You can. You still got to get up in the morning. That's being responsible and being a man.
Można, tylko trzeba wstawać rano. Na tym polega odpowiedzialność.
Trent's been doing with a lot of science fair stuff. Trying
Elżbieta Gawin jest znaną krakowską pato-youtuberką. Niestety nie jest ona specjalnie lubiana. Wręcz przeciwnie, większość ludzi jej nienawidzi i krytykuje, chociaż sama influencerka twierdzi, że dzieje się to przez jej poglądy polityczne. Dlaczego? Bo gdy zaangażujemy się wystarczająco w niej uniwersum, okaże się, że mamy naprawdę całą listę powodów, dla których Elka jest tak krytykowaną osobą w internecie. Notoryczne kradzenie zdjęć, kłamanie na swój temat, upublicznianie wizerunków osób wbrew ich woli, publiczne kłócenie się z innymi, zaniedbywanie swojej córki, grożenie zabójstwem kilku osobom, które nie chciały dać jej pieniędzy, obrażanie i wyzywanie ludzi, a to tylko niektóre z beznadziejnych rzeczy, które zrobiła. Ale zdecydowanie jedne z najgorszych. Jeżeli są tu osoby zaangażowane mocniej w jej uniwersum, to informacją dla nich jest to, że nie będzie to film przedstawiający jej historię. Będzie to film, który przedstawi najgorsze rzeczy, które Ela Gawin zrobiła przez całą swoją karierę. Ela Gawin na patologicznych streamach zarabia od lat. YouTube to akceptuje, nawet mimo faktu, iż niecałe 2 lata temu opieka społeczna odebrała jej dziecko. Właśnie przez nocne patostreamy, na których w obecności córki Gawin piła, wyzywała ludzi i była agresywna, matka seryjnie udostępniała wizerunek dziewczynki. Nawet gdy ta prosiła, by czegoś nie wstawiała do sieci, opisywała prywatne problemy i upokarzające historie z życia dziecka, które wystawiły je na ośmieszenie i wykluczenie przez rówieśników. Nienawidzę cię, boję się ciebie, jesteś okropna, po prostu się ciebie boję. Jak nie przestaniesz, to wypierdalaj. Mówiła dziewczynka do mamy na streamach, adres ich mieszkania jest powszechnie znany. Pato widzowie przesyłają Eli alkohol i jedzenie podczas transmisji, by czerpać satysfakcję z tego, jak upija się i upijała. Możesz przyjechać i poderżnąć mi gardło. Możesz wziąć krew mojej córki na swoje satanistyczne msze, poderżnij jej gardło. Krzyczała Ela Gawin w 2020 roku w udostępnionym w sieci nagraniu. Podała adres szkoły wówczas swojego 12-letniego dziecka, a także godziny rozpoczęcia i zakończenia przez dziewczynkę lekcji, zachęcając do zamordowania jej i siebie. 4 września 2019 roku na kanale córki pani Elżbiety pojawiło się nagranie przedstawiające jej córkę na karuzeli z pewnym mężczyzną. Po lawinie krytyki, iż wychodzi na to, że jej córka jest pod opieką obcych mężczyzn w zamian za alkohol, film zniknął. Jest to kolejny incydent z serii alkoholowych przygód pani Elżbiety. Oprócz tego zdarzyło jej się spijać alkohol po obcych ludziach w miejscu pracy i mieć kilka spięć z lokalnym sklepem monopolowym. W jednym z publicznych postów Ela Gawin zawarła taki oto wpis, który pozwolę wam sobie przeczytać. Konflikt z moim byłym mężem. Jest 6 nad ranem, jutro kolejny dzień do przeżycia. Jak się będę czuć, skoro jeszcze nie śpię? Internetowi trolle i hejterzy, którym przeszkadza moja aktywność w mediach społecznościowych, piszą na mnie skargi do moich współpracowników, klientów, znajomych, byłego męża, szkoły córki, rodziny, znajomych itp. Przed feriami miałem przez to dziwną rozmowę z wychowawczynią córki ze szkoły. Wiem, że teraz czeka nas przez to ochłodzenie kontaktów. Dzisiaj miałem awanturę z byłym mężem, postanowiłam przestać z nim rozmawiać, reaguję na skargi na mnie internetowych hejterów. Ale nie sprawdza ich, tylko profilaktycznie robi mi awantury. Tym razem chodzi o moje filmy na YouTube z dzieckiem z ferii zimowych. Nie wpłacił mi alimentów dla córki za styczeń, twierdzi, że nie wie, dlaczego od tygodnia przelew z pieniędzmi nie wyszedł. Wyjaśnił, że nie warto dawać mi tych 500 zł, ponieważ oczywiście zgodziłam się na 500 zł miesięcznie, pomimo tego, że mam zasądzone 1400 zł miesięcznie. Słyszałem ten argument setki razy, płacę sama wszystkie moje rachunki z dzieckiem, czynsz za mieszkanie, prąd, media, żywność, samochód, leczenie, wakacje itd. On płaci za kino, wycieczki, pizzę z córką, wydaje około 3000 zł miesięcznie na moje utrzymanie z córką. Więc jak zabieram dziecku alimenty, skoro jego utrzymanie kosztuje mnie 3 razy tyle? Poza tym on alimenty wpłaca nam zaledwie od pół roku, dawniej włączał się w wychowywanie Marysi na tyle, ile chciał. I ja pomagałam mu zajmować się jego psem, miesiąc wstawania rano, gdy mogłam spać, spacerów i różnych obowiązków. Więcej ten kundel nie przejdzie do mojego domu, a jego pan też nie prędko. Nie kiwnę już palcem dla mojego byłego męża i niech sobie zabierze te 500 zł miesięcznie i jałmużny już nie chcę. Mam dość wymówek i dokuczania mi z tego powodu, więc zyskam i zrobię to, co myślę o tym i nie tracąc czasu, więc zyskam i zrobię nie myśląc o tym i nie tracąc czasu na proszenie. Czym są dzisiaj te pieniądze, skoro w czasie naszego małżeństwa straciłam na niego 500 000 złotych, a niespełnione obietnice pomagania w mojej firmie, wspólnych inwestycjach i innych sprawach.
Hejterzy spekulują, dlaczego się rozstaliśmy. Andrzej nienawidził mnie za wszystko, co mi się udawało i co mnie cieszyło. Za moją pracę i osiągnięcia, sabotował wszystko, co robiłam. Walczył, żebym straciła studio fotograficzne, wyśmiewał moją pracę. Teraz denerwuje go, że robię się znana dzięki mojemu kanałowi YouTube. Chce mi zabrać córkę, chociaż kiedyś nie chciał, żeby się urodziła. Nie piszcie mi, że za nim tęsknię. Jestem o niego zazdrosna albo go kocham. Nienawidzę go. Znoszę go tylko ze względu na córkę. Starałam się tylko dla niej. Każdy kontakt, rozmowa, spotkanie z nim wpędza mnie w przygnębienie. On nigdy mi nie pomagał, ale zawsze był obowiązkiem. Nigdy mnie nie szanował, nigdy mnie nie wspierał. W rozmowie w cztery oczy udaje, że nie pamięta tego, jak mnie krzywdził i jak okłamywał. Twierdzi, że zmusiłam go do małżeństwa szantażem. Czy żałuję, że go poznałam? Nie, nie, mam przecież moją córkę. Internetowi trolle i hejterzy chcą mnie skłócić ze wszystkim. Trudno, nie przestanę być sobą. Prędzej oddam dziecko, niż zrezygnuję z tego, co robię na YouTube. Zapewne wszyscy z was, którzy interesują się panią Elą Gawin, wiedzą o tym, że prowadzi ona studio fotograficzne. Studio fotograficzne, które istnieje od bardzo dawna, lecz aktualnie jego strona internetowa nie działa, bo po wpisaniu jej dokładnej domeny jedyne, co nam się wyświetla, to w lewym górnym rogu data oraz aktualna godzina. Co w sumie też nie jest aktualne. W 2007 roku na portalu Google Groups pojawia się taki oto wpis. Sytuacja ma się jak następuje. 63 zdjęcia z mojej strony zostały umieszczone na stronie EG Studio, oczywiście bez mojej zgody i wiedzy, jako reklama usługi świadczonych przez nie. Jako autorka podana była właścicielka studia Ela Gawin. Razem z trzema pozostałymi poszkodowanymi wysłaliśmy osobne pisma przez kancelarię prawnicze do Eli Gawin z zadaniem usunięcia zdjęć, z zadośćuczynieniem finansowym i przeprosin na stronie EG Studio. Dostaliśmy długi i zawiły list z przeprosinami i wyjaśnieniami, jak to tajemniczy fotograf, który zapewne posługiwał się fałszywymi danymi i z którymi już nie ma kontaktu, sprzedał za 50 zł płytę CD z pełnymi prawami do naszych zdjęć. Ela Gawin twierdzi, że pierwszy raz jest w takiej sytuacji i że jest jej niezmiernie przykro. Bla bla bla. Piszę to wszystko, bo jestem bardzo ciekawa, czy inni mieli podobne doświadczenia z EG Studio i jej właścicielką.
Dochodzą mnie słuchy, ale tylko słuchy, nie fakty. Oczywiście, że tak mogło się dziać. Przyznam, że od tego, co się dowiem, zależy dużo, co będę dalej robić w tej sprawie. Post ten został napisany prawdopodobnie przez właścicielkę Kalina Studio. Niestety również ta strona już aktualnie nie istnieje lub jej domena została zmieniona. Jedna z odpowiedzi na wpis Kaliny zawierała takie oto informacje. To samo miał z nimi mój kolega, Jacek Taran. Możesz do niego napisać. Moim zdaniem EG Studio to jedna wielka ściema. Nawet na zewnętrznych portalach, na których znajdują się opinie o samym EG Studio, możemy zobaczyć bardzo dużo negatywnych opinii. Nie polecam, uciekła z pieniędzmi i nie zjawiła się na moim zleceniu. EG Studio to oszuści. Brak realizacji w terminie, opóźnione zdjęcia o miesiąc, jakość fatalna, nie polecam. Fatalny styl, o ile można to tak w ogóle określić. Komunikacja i terminowość również fatalna. Polecam kanał YouTube, żeby sprawdzić, czy interesuje Państwa coś takiego. Co ciekawa aktualizacja, ten kanał właśnie spadł z rowerka. Ja za późno to zrobiłam i za późno sprawdziłam opinię. Jej 11-letnia córka robi o bez porównania lepsze zdjęcia i filmy. Dostała 500 zł za fanboxy, od których nie odprowadziła podatku, działalność ma zawieszoną przez 11 miesięcy w roku, fanboxów nie wysłała nadal. Czy skarbówka kiedyś się tym zajmie? Brak profesjonalizmu i terminowości. A to tylko niektóre z wielu opinii na jej temat. Sprawa pana Parola jest dość skomplikowana, dlatego postaram się ją jak najbardziej wam uprościć. Zacznijmy od czegoś, co było wspomniane w poście u pani Eli Gawin odnośnie zawieszenia działalności gospodarczej. Osoba, która ma zawieszoną działalność gospodarczą, nie może oferować swoich usług w zakresie działania zawieszonej firmy. Nawet jeśli jest to umowa zlecenie lub umowa o dzieło. Jak wiecie z komentarzy oraz ze wcześniejszych fragmentów mojego filmu, działalność Elżbiety jest zawieszana na 11 miesięcy każdego roku. To jednak jej nie przeszkadza szukać zleceń i wykonywać ich w zakresie usług, które wykonuje firma. W czerwcu 2020 roku pani Elżbieta wybrała się do Warszawy w celu realizacji kolejnego zlecenia. Zleceniodawcą był pan Tomasz Parol. Pojechała ona na 2 dni, popracowała, ale potem można by rzec, albo się na niego obraziła, albo po prostu nie miała weny i czasu, jakże zapracowana kobieta.
by po zapłacie za usługę odesłać do tego pana zdjęcia, no to się pan Parol zdenerwował i napisał post o tym, że Elżbieta Gawin próbowała niezdarnie się bronić i publicznie obrażała pana Parola, między innymi odnosząc się do jego wyglądu, ale to już inna para kaloszy. Później Ela Gawin ubolewała, że musi siedzieć całą noc i ogarniać zdjęcia, by odesłać je zleceniodawcy. Napisała również, że w dniu zlecenia była tak bardzo eksportowana przez pana Parola, że nie miała czasu nawet wyjść do sklepu na zakupy. Nie przeszkadzało jej to zamieścić tego samego dnia zdjęcia, na których pije drinka w ogródku piwnym i robi sobie selfie z Januszem Korwinem-Mikke. Pan Parol odniósł się również do screenów urywek wiadomości, które jej rzekomo wysłał, stwierdził, że są one podrobione oraz ogólnie, że zastanawia się nad wniesieniem sprawy przeciwko Elżbiecie Gawin. 21 września. Post Tomka Parola. Ta osoba Elżbieta Gawin to oszustka i kompletne zero profesjonalizmu oraz klasy. Zainkasowała całą zapłatę, narobiła surówki, która się kompletnie do niczego nie nadaje. I uwaga, nie dostarczyła żadnego obrobionego zdjęcia po sesji, w której wyniku ja i mój zespół mieliśmy otrzymać 150 fotografii na strony www i do kampanii informacyjnych dla osób zadłużonych. Anulujdług.pl. Potraktowaliśmy tę panią fotograf jak z koziej dupy trąba bardzo życzliwie i niemal jak nowego członka zespołu. Zrefundowany przyjazd z Krakowa, obiad, zwiedzanie Warszawy, a nawet nocleg w naszym biurowym chillout. By nie musiała ponosić kosztów, bo samotna matka. W zamian nie otrzymaliśmy nic oprócz steku obietnic, kłamstw i prób wyłudzenia kolejnych pieniędzy. Przyjechała do pracy, otrzymując zapłatę z góry, a wyjechała nadąsana, że musiała pstrykać aparatem zamiast spotykać się ze swoimi fanami. No to napstrykała chłamu, z którego nie potrafiła wybrać i przesłać ani jednego zdjęcia z obróbki. Tym bardziej żal, że podjęła się także zdjęć komunijnych mojej córki. Dziś nie mamy żadnego, a już 4 miesiące po Komunii Świętej, bo ściemniała jeszcze na początku września, że będą. Nie mamy też nowych zdjęć do folderów na stronach, mimo że wiedziała, iż są konieczne na lipiec. Serdecznie odradzam każdemu jakikolwiek kontakt z tą fotograf. Obecnie podejmujemy kroki prawne dotyczące refundacji strat i rozważamy podanie tej Gawin do prokuratury. Mamy bowiem uzasadnione podejrzenia, że od początku zaplanowała sobie tą wycieczkę na nasz koszt i wyłudzenie pieniędzy bez ochoty wykonania zlecenia. Inaczej, cokolwiek by się do tego przyłożyła i nadesłała chociaż kilkanaście lub kilkadziesiąt zdjęć fotografii, a nie zero. I z tego, że jesteśmy organizacją z misją pomagania innym, Gawin ma to w nosie.
Zainkasowała szmal i pojechała sobie za to na wakacje bez wykonania zleconej pracy. Uważajcie na takich brylujących oszustów w internecie, by nie musieć tak jak ja liczyć teraz strat z niesmakiem i ostrzegać innych. Oszukałaś, a teraz odpowiesz przed sądem, Ela Gawin. Elżbieta Gawin-Knaga, czy jak ty się tam przedstawiasz? Co ciekawe, Elżbieta Gawin wydała oświadczenie do tego, jak wyglądało wykonywanie zlecenia dla pana Parola. Mam 500 zdjęć pracowników firmy Anuluj Dług Tomasza Parola. Pięknie zrobionych i obrobionych w zakresie podstawowym. Pracę rzetelnie wykonałem 17 i 18 czerwca 2019 roku. W drugim dniu zdjęć 18 przekazałem klientowi 530 zrobionych zdjęć. Były wstępnie przejrzane i obrobione. Jestem pewna, że zlecenie można zakończyć w przyjaźni, może z Państwa Waszą pomocą. Problemem jest to, że nasza mailowa umowa na temat zrobienia zdjęć z dnia 6 czerwca 2019 roku zakładała wykonanie 150 zdjęć, 300 ujęć przez 5-6 godzin pracy w jednym dniu i mieli to być tylko pracownicy tej firmy. Zdjęcia mieliśmy robić w ich biurze i okolicy w Warszawie za honorarium 800 zł. Na zdjęcia musiałem dojechać z Krakowa, bo przy przyjeździe w dniu 17 czerwca poproszono mnie o pracę przez 2 dni, a nie jeden dzień. Zrobienie zdjęć rodzinnych klienta, nie tylko pracowników, czas pracy z 6 godzin wydłużył się do 15, klient odmówił podpisania pisemnej umowy, a warunki i wymagania zlecenia zmieniały się co z godziny na godzinę, co zaczęło budzić moje wątpliwości. I pozwólcie, że nie będę czytał wam całej odpowiedzi, tylko przeczytam wam same zakończenie. Co mam zrobić? Zdjęcia, które zrobiłam, są technicznie bardzo dobre w warunkach studyjnych. Mam 20 lat doświadczenia w takiej pracy, przez co nie wymagająca wcale obróbki. Cała odpowiedź Elżbiety Gawin opierała się na tym, że zarzucała swojemu zleceniodawcy, że pracowała o wiele dłużej i nie w takich warunkach, jakie miały być przedstawione. A nawet, że robiła zdjęcia jego rodzinie, a nie tylko pracownikom, na których była umówiona. Oraz kończąc sam temat z jej firmą. O co chodzi z zawieszaniem działalności na 11 miesięcy w roku? No cóż, każdy ma prawo zawiesić swoją działalność gospodarczą. Jak się pani Ela kiedyś chwaliła, zawiesza ją oraz odwiesza tylko i wyłącznie raz w roku, żeby zapłacić jedną składkę. Jak mówi prawo, osobie, która zawiesiła działalność gospodarczą, nie wolno wykonywać prac, które zgodnie z PKD były przedmiotem jej działalności i pobierać za nie wynagrodzenia. Może się zatrudnić w jakiejś firmie jako fotograf i to tyle. Zakaz wykonywania takich prac również istnieje w momencie podpisywania umów zleceń, czy też umów o dzieło.
Dlatego pytanie, jakim cudem wykonywała ona swoje zlecenia w momencie, gdy jej firma oficjalnie w danych miesiącach jest zawieszona. Oszukuje ona ZUS. Jedno z najważniejszych i namacalnych potwierdzonych zleceń jest zlecenie z czerwca-lipca, gdzie z jej usług skorzystał właśnie pan Parol. W trakcie wykonywania tych zleceń jej firma miała zawieszoną działalność. Również w jednym ze swoich filmików Elżbieta Gawin przyznaje się do zawieszenia działalności i pracowania wówczas jako fotograf na umowie cywilnoprawnej. Czego nie wolno robić przedsiębiorcy, który zawiesił działalność? Jeżeli przedsiębiorca zawiesił działalność, nie może uzyskiwać przychodu z bieżącej działalności, nie może wykonywać prac, które z PKD były przedmiotem działalności i pobierać za nie wynagrodzenia. Tak w skrócie. I kończąc już cały ten odcinek. Elżbieta Gawin ma na swoich barkach bardzo dużo przekrętów, oszustw oraz rzeczy, które są niewybaczalne. W to wchodzi również ignorowanie komentarzy, które pojawiały się na Instagramie jej dziecka, które można by podciągnąć pod typową pedofilię. Czy Elżbieta Gawin kiedykolwiek się zmieni? Myślę, że nie mi to oceniać. Przez bardzo długi czas żyje ona z przekrętów, oszustw oraz osoby, które faktycznie mogły ją kochać i lubić, cały czas się od niej odwracają. A niedawno jej tematem zainteresowało się również TVP, gdzie nakręciło dość średni materiał na jej temat. Ja dziękuję bardzo wszystkim za obejrzenie. Jeżeli będziecie chcieli, zostanie nagrana kontynuacja, gdzie między innymi zajmiemy się wyimaginowanym pościgiem śmieciarką oraz fałszywym dyplomem ukończenia szkoły.